Jezus mówi do faryzeuszy: wy jesteście tymi, którzy chcą uchodzić w oczach ludzi za sprawiedliwych, lecz Bóg zna serca wasze. I tak mi się przypomniało właśnie, że ta lista z tej pieśni jest niezamknięta, bo grzechy są jawne i ukryte, ale grzech jest grzechem przed Bogiem. Nie ma tak, jak to jest, czy jak i tradycji w naszym kraju dominującym na Kościele i nie tylko, mówią mały, duży grzech. Przed Bogiem grzech jest grzechem. Nieważne, w jaki sposób człowiek zgrzeszył, co zrobił, najmniejszy grzech jest czymś, co nas oddziela od Boga. Dlatego Chrystus przyszedł tą sprawę załatwić. Ale my oceniamy na tej zasadzie, na przykład jest zbór, jest kościół, ja mówię nie o tradycyjnym, tylko ewangelicznym, i oceniamy, ten może stać z przodu, bo nie pije, bo nie pali. Ten nie, bo szedł gdzieś tam przez ulicę w stanie upojenia, czy narkotyków, czy alkoholu, bo to widać. I ten, a ten na pewno może stać, nie pije, nie pali, wygląda w porządku, ale w głowie może być bardzo wielka zgnilizna. My, tak to człowiek ocenia według tego, co widzi. Nawet kiedy Bóg posłał Samuela, króla, jeszcze nie był król, to był sędzia, który miał ustanowić króla Izraela. I był jeden człowiek, to mamy w pierwszej księdze Samuela, szesnastym rozdziale opisane tą historię. I patrzy się, tamten by mu się podobał, ale Bóg do niego mówił, nie patrz na jego wysoki wzrost i jego wygląd. Gdyż człowiek patrzy na to, co ma przed oczami, ale Pan patrzy na serce. Mówi, ja go uznaję niegodnego. Choć wyglądał, spełniał wszystkie warunki fizyczne do tego, by objąć tą, tą królestwo Izraela. I tak jak tutaj Pan Jezus mówi do faryzeuszy, jesteście tymi, którzy w oczach ludzi chcecie być za sprawiedliwych, lecz Bóg wie, co jest w was. Lecz Bóg zna serca wasze, gdyż to, co u ludzi jest wyniosłe, czyli ocena ludzka, wręcz tutaj pisze, Pan Jezus mówi, jest obrzydliwością przed Bogiem. Nasze opinie, nasze ludzkie oceny z reguły odbiegają od Bożej oceny i, i Bożej opinii tego naprawdę, jak to wygląda. Tu było też wspomniane o cudzołóstwie. Wiecie, Pan Jezus w kazaniu na górze powiedział taką rzecz, do, nad którą się dopiero niedawno zacząłem więcej zastanawiać. Ja, się, ja to przeczytam, bo i tak to znacie. I tu jest napisane tak. Słyszeliście, już powiedziano, nie będziesz cudzołożył. A ja wam powiadam, że każdy, kto popatrzy na niewiastę i pożąda jej, już popełnił cudzołóstwo w sercu swoim. A ja do niedawna się zastanawiałem, to nie do mnie jest ten werset, bo ja muszę jakoś tą kobietę se znaleźć, nie? Ale kurczę, zaczynam zmieniać zdanie ostatnio, co mnie zaskakuje sam siebie.
Możesz grzeszyć, możesz grzeszyć, taki w głowie, nie, że mogę w sensie pozwolenia. Nie wiecie co? Rzeczywiście ja chyba zmieniam, albo Bóg to myślę, czy nie, zmienia moje myślenie. Do tej pory myślałem inaczej, że można, tak jak można bez ślubu żyć z kimś i współżyć, to jest grzechem, nie? Bo nie jest uregulowane. Ale można jednak, ja mówię, jak ja już wiem, że ta, dana osoba jest zajęta, to nawet nie patrzyłem, nie? No takie, takie moje myślenie. No i wiecie, ostatnio parę dni mi takie myśli przyszły. Inaczej, zupełnie inaczej. Nie wiem, może tak jest. No, ja tam nie chcę się wdawać w ocenę, ale powiem wam jeszcze lepsze. W dziesięciu przykazaniach mamy jedno, które brzmi nie zabijaj, albo inne przykłady mówią nie morduj. I odkryłem jakiś czas temu, że to się tyczy wierzących ludzi. Aż to mnie zaskoczyło. A Pan Jezus znowu w kazaniu na górze mówi, słyszeliście już powiedziano, nie będziesz zabijał, a kto by zabił, pójdzie pod sąd. A ja wam powiadam, mówi Jezus, że każdy, kto się gniewa na brata swego, pójdzie pod sąd. A kto by rzekł głupcze, wiecie co? Kto by rzekł, głup, rzekł bratu swemu racha, stanie, czyli pogardliwe określenie, stanie przed Radą Najwyższą. A kto by rzekł głupcze, pójdzie w ogień piekielny. Ile razy się mówi? Wierzący na wierzącego różnie, różnie się mówi. Wiecie, i kiedyś, to już było kilkanaście lat do tyłu, jeszcze rodzice żyli, byliśmy, jakaś ewangelizacja miała być na Moniuszki tam w Cieszynie, w tym drugim osiedlu. I przyjechał chyba jakiś kaznodzieja z, z Holandii. I zaczął tam głosić i głosił i nagle wezwanie do przodu do oddania życia Chrystusowi, ale widziałem w większości wszystkich tych ludzi, co znałem, to byli z Elimu, wszyscy nawróceni. I nikt nie wychodził. I zaczął się złościć, to było czuć, że on się złości. I mówi, głupcy jesteście. Mnie się to nie podobało, tatko, mojemu tatusiowi też nie, i zaczął się tam przeciwstawiać. Mówi, nie powinien tak mówić. Trzy osoby w końcu wyszły i nie powiem kto, bo znamy te osoby wszyscy tutaj. Przymuszone jakby naciskiem tego człowieka. Przecież tam byli wierzący, nie powinno się tak robić. Nawet to nie jest ewangelizacja, głupi jesteś, nie? Powiedz to ludziom, ewangelizując w ten sposób, to się obrazi, nie? Z reguły. A Jezus mówi, nie mów, tym bardziej jak to jest wierzący. Bo pójdziesz w ogień piekielny, Jezus Chrystus mówi. Pan. Popatrzmy się, w jaki sposób możemy być tymi, którzy łamią to przykazanie Boże. A więc możemy mieć krew na rękach. Nigdy nikogo fizycznie nie mordując. Apostoł Jan napisał takie słowa. Każdy, kto nienawidzi brata swego, jest zabójcą. A wiecie, że żaden zabójca nie ma słowa, nie ma w sobie żywota wiecznego. Jeśli kto mówi, miłuję Boga, a nienawidzi swojego brata w Chrystusie, czy siostry w Chrystusie, kłamcą jest.
I co dalej? Albowiem kto nie miłuje tego, którego widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi. Widzicie? Jeżeli do kogoś mam coś w kościele, ja to też przerabiałem, nie wiem, co jeszcze będzie, ale mi tu Słowo Boże mówi, jeżeli nie możesz kogoś znieść, ktoś cię drażni, to znaczy, że źle. Tu pisze, kto nienawidzi swojego brata, jest zabójcą. Nie który już odbiera fizycznie, ale jeżeli kogoś znieść się nie może. Słyszałem kiedyś opinię w jednym ze zborów dwóch ludzi, którzy powiedzieli, on tam nie pójdzie, bo ten tam chodzi. Obydwie osoby nawrócone. Otóż jak się tak w niebie wszyscy spotkamy, to całą wieczność, to to będzie gehenna, a nie niebo, nie? No niestety tak bywa i wśród nas. Ale Bóg jasno mówi, jeżeli kogoś nazwiesz głupcem nawet, kogoś mamy nienawiści, nie mamy w sobie żywota wiecznego, jesteśmy mordercami. Wyobraź sobie, wyobraźcie sobie, jeżeli takie kryteria miałyby być na ziemi, to więzienia braknie. Bo wedle prawa Bożego to nie jesteśmy inni niż ci, co zamordowali kogoś i siedzą w więzieniu. Ja przez trzy lata chodziłem jako do zakładu karnego, to tam spotykałem się z ludźmi, którzy mieli nawet dożywotnie pozbawienia wolności. I my się czujemy lepiej, bo ja nikogo tak nie, nie, nie skrzywdziłem. Ale Bóg mówi, jeżeli mówisz na kogoś w kościele, głupcem brata swojego, jeżeli kogoś nienawidzisz w sercu swoim, źle o nim myślisz, ty go w myślach mordujesz. Idźmy dalej. W jaki sposób jeszcze możemy być tymi, którzy są winni kogoś morderstwa? Rzecz kolejna to jest nasz język. I to jest dużo wersetów. Ja nie będę wam wszystkich czytał, bo myślę, że wiecie. Ale tutaj pisze tak. Dawid w sześćdziesiątym czwartym psalmie. Naostrzyli języki swój jak miecz, jak strzałem wyostrzyli słowa jadowite, aby ugodzić skrycie. Tylko fragment. Widzicie, słowo może kogoś zabić. Czasami prędzej fizycznie kogoś wyprowadzisz z jakiegoś ran, aniż jak cię ktoś słowem rani. Słowa według mnie bolą więcej jak fizyczny cios. Możemy jeszcze w wielu miejscach. U Jeremiasza jest napisane, że mordują przez języki swoje. Nie wiem, czy teraz to znajdę, ale jest takie słowo, które myślę, że mi wierzycie. Ale jest naprawdę, to trzeba sobie wziąć do serca. Wystarczy chociażby list Jakuba przeczytać, trzeci rozdział, który też wam tutaj zacytuję. zacytuję.
I możemy go tutaj przeczytać. Tak samo język jest swoistym członkiem, lecz pyszni się z wielkich rzeczy. Jakże wielki las zapala mały ogień i język jest ogniem. Język jest wśród naszych członków swoistym światem nieprawości. Kala on całe życie, całe ciało i rozpala bieg życia, sam będąc rozpalony przez piekło. Czasami nasz język puszczamy i piekło, na, diabeł zaczyna przejmować kontrolę. To jest złe. Tu jest napisane. Natomiast tu jest napisane, że wszelki rodzaj dzikich zwierząt i ptaków i płazów i stworzeń morskich może być ujarzmiony i został ujarzmiony przez rodzaj ludzki. Natomiast nikt z ludzi nie może ujarzmić języka, tego krnąbrnego zła, pełnego śmiercionośnego jadu. Wiecie, język boli. Nim wysławiamy Pana i Ojca na naszych spotkaniach i nim przeklinamy ludzi stworzonych na podobieństwo Boże. To nie znaczy, że wulgarnie mówimy, ale mówimy negatywnie, wydajemy ocenę. Wiecie, no, jak się to czyta, nie wiem jak wy, ale jestem przerażony czasami. I to jest do wierzących list pisany, nie do świata, bo im to jest jedno. Ale diabeł chodzi wokoło jak lew ryczący, szukając kogo by pożreć ze świata. Przecież tych, których ma, on daje spokój, bo oni są jego, ale tych, których stracił, tych dziubie. Druga rzecz, trzecia rzecz, że to jest do wierzących, to jest księgi proroka Ezechiela. Jest taki tekst, w którym możemy być winni złamania przykazania nie zabijaj. I to się też ja uczę, niestety. Trzeba być wyczulony, czy stety, na głos Ducha Świętego. I mowa tu jest. Jeżeli powiem do bezbożnego, na pewno umrzesz, a ty go nie ostrzeżesz i nic nie powiesz, aby bezbożnego ostrzec przed jego bezbożnością, bezbożną drogą, tak aby uratować jego życie, wtedy on, bezbożny, umrze z powodu swojej winy. Ale ja uczynię cię odpowiedzialnym za jego krew. Lecz jeśli ty ostrzeżesz bezbożnego, a on nie odwróci się od swojej bezbożności i od swojej bezbożnej drogi, wtedy on umrze z powodu swojej winy, a ty uratujesz swoją duszę. Widzisz, czasami bywa tak, że Duch Święty daje coś takiego, żeby się wypowiedzieć, dać, otworzyć usta, nie? Ale pomyślisz, a po co? Znam takie świadectwa, a za chwilę ta osoba ginie w wypadku lub to nawet godzina, nawet godzina, taki, w Cieszynie kiedyś słyszałem takie świadectwo. I czytałem nieraz, że człowiek, który wiedział, a walczył sobie, potem bardzo żałował. Bądźmy wyczuleni, kiedy nawet jeśli cię powiedzą, głupi jesteś. Ja to się, ja nie mówię, że jestem jakimś specjalistą w tym temacie, ale to mnie uczy, że wiesz, mów. Wyczujesz to. Trzeba też być jakby wrażliwy na to, co Duch Święty do nas chce mówić.
Bo kiedy ten człowiek odejdzie, on odejdzie. I bierze na sobą, jeżeli nie chce posłuchać, jeżeli ty mu powiesz, on bierze, ale natomiast jeżeli wiesz, że miałeś mu powiedzieć, czy miałaś mu powiedzieć, a tego nie robisz, on umiera, to Bóg mówi, postawiłem cię tam w tym celu. Nie zrobiłeś tego. On umarł z powodu własnych grzechu, ale ciebie odpowiedzialny czy nie, tutaj jest napisane. Także widzicie, słowo nie zabijaj w trzech rzeczach, to trzech, co najmniej trzech etapach. To po pierwsze w myślach możemy kogoś uśmiercić. Druga rzecz, językiem. Głupi jesteś, jak powiesz bratu swemu, już jesteś winny. I trzecia rzecz, jeżeli Bóg ci mówi i stawiasz, stawia takie okoliczności, a ty milczysz. A ta osoba ginie lub umiera w jakiejkolwiek okoliczności. Jak widzicie, nie tylko nie cudzołóż, ale możemy być winni przykazania nie zabijaj. I bądźmy ludźmi, którzy idą z Jezusem przez życie. Żeby nie stanęliśmy z, z rękami przed Bogiem splamionymi cudzą krwią. Wiecie? Jak widzicie, że jest to do Kościoła, jest to do nas? Jest, moi drodzy. Tak jak nie cudzołóż i wiele innych, ale myślę, że czemu na to nie zabija, bo to się na świecie największe bierze się jako przestępstwo, nie? I jakiś czas jakby to nie brałem pod uwagę, ale nawet jeszcze w Elimie już o tym mówiłem. Jak ja odkryłem, że to jest między innymi do mnie, jako wierzącego w Chrystusa, to mi się mina zrzedła. Naprawdę. No bo kto może zabić? Jak wierzący odrodzony to może zrobić? Ale pomyśl, czy nie pomyślałeś z nienawiścią, taką złością kogoś w kościele? Powiedziałeś w złości, bo emocje też grają rolę. I ty tą sytuację, kiedy trzeba było coś powiedzieć, a nie powiedziało się. Ale skąd to się bierze takie coś? To wam jeszcze na koniec powiem skąd. Z, z Biblii przeczytam. Bo przecież Słowo Boże jest tu najważniejsze, prawda? Wszystko, co się rodzi, te trzy rzeczy rodzą się w nas, w ukryciu. Tam w sercu powstają, powstaje zawiść, powstaje to, że nawet Pan Jezus powiedział, że z obfitości serca mówią usta nasze. Co jest w sercu, to często na języku, chyba że ukrywamy coś, ale Bóg widzi, że, że jesteśmy nieszczerzy. Boga nie damy, nie da się po prostu okłamać, oszukać. Nie da się, po prostu to się nie da. I tu jest właśnie to, z serca bowiem pochodzą złe myśli, z wnętrza ludzkiego. Złe myśli, zabójstwa, cudzołóstwo, rozpusta, kradzieże, fałszywe świadectwa, bluźnierstwa i tym podobne. Wszystko to się rodzi w człowieku, nim to wyjdzie na zewnątrz. Jeżeli już w głowie ci się pojawi myśl zła, żeby wypowiedzieć, to ona pierwsza się zrodziła w tobie i we mnie tam.
Tam się zrodziła, moi drodzy. I tu jest problem. Błogosławieni, Pan Jezus mówi, jacy? Czystego serca. Bo z serca pochodzą wszelkie myśli. Czujniej niż wszystkiego innego z czystego serca, bo z niego tryska źródło życia, mówi Salomon. Moi drodzy, jeszcze raz pamiętajmy, co tu jest napisane. Albowiem z wnętrza, z serca ludzkiego, ludzkiego pochodzą złe myśli. A potem mamy wszeteczeństwa, kradzieże, morderstwa, cudzołóstwo, czyli znowu też w sercu. Chciwość. Myślę, że chciwość to w świecie jest, no, no, to jest nagminne. Podstęp, złość, jak się rozłościmy, lubieżność, zawiść, bluźnierstwo, pycha, głupota. Wszystko to pochodzi z wnętrz, wewnątrz i kala człowieka. Tam jest problem. I niech Bóg ten problem naprawi. Poddajmy się pod panowanie Jezusa, dajmy się prowadzić Duchowi Świętemu, jeżeli trzeba, to dajmy się też mu zoperować, to najlepiej. Nie martwmy się o ból, bo większy ból by wynikał z tego, że nie pozwolimy tym rzeczom być w nas, które wymieniłem i które wymienia to Słowo, bo to przecież nic innego jak Słowo Boże. Pamiętajmy, że błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Teraz tak, każdy z nas stanie przed Bogiem. Tylko przed jakim Bogiem staniesz, to ja i czy ty, to zależy ode mnie i od ciebie, nie od Boga. Bo może stanąć przed Bogiem jako sędzią, albo przed Bogiem jako ojcem. Rozumiecie, o co chodzi? Sędzia wymierza karę winnemu. Ojciec mówi, chodź córko, synu mój umiłowany. To zależy od nas. ZBAWIENIE jest dokonane. Także trzymajmy się Pana, nie lekceważmy Jego przykazań. Idźmy z Jezusem przez życie, bo innej opcji dla nas nie ma. Nic nieczystego do Królestwa Bożego nie wiedzie, tylko ci, którzy biorą swoje szaty we krwi baranka, którzy idą z Jezusem przez życie na każdy dzień.